Był rok 1409. Wtedy to dwaj wielcy władcy, mistrz zakonu Najświętszej Maryi Panny, Ulrich von Jungingen oraz król Polski, Litwin Jagiełło, który na chrzcie przyjął imię Władysław, stanęli naprzeciw siebie, żeby zmierzyć się w śmiertelnym boju.
Dalej, szanowni Państwo, jeszcze, czy raczej jest w nich jeszcze cieplej niż na
Lan, z którego są wykonane.
dzisiejszym pierwsza inscenizacja i trzecia z kolei.
I czekali. O.
I rozpoczął bój konny, bój wojsk pieszych pod murami zamku i litości ani pardonu nijakiego nie było. Wszystko grali górę i wydawać się mogło, że zwycięstwo jest w zasięgu ich ręki. I część wojsk sprzymierzonych wdarła się do obozu krzyżackiego, spychając Krzyżaków na drugie pole. Sygnał zakończył.
Jest fenomenalne. <laughs>
Czy są Państwo z Malborka, czy może z okolic, czy może z drugiego końca?
Daleka.
Oświęcimia.
Wrocław.
I są Państwo pierwszy raz w Malborku?
I ja jestem tak.
I jak wrażenia?
No, trzeba przyznać, że co sama twierdza, okolica robi ogromne wrażenie.
Czy oglądali Państwo bitwę?
Po części oglądaliśmy, ze względu na to, że bardzo dużo osób chciało zobaczyć tą inscenizację.
Wydaje mi się chyba, że ciekawie jest właśnie na 5 tych części. Bo tak jedna to powiem pani, tak chyba raczej monotonnie by człowiek patrzył, tak? A tutaj jeżeli są takie 5 kolejnych takich etapów, to jest super.
To znaczy ja może jestem przygotowana na huk, bo u nas w Mławie również się robi rekonstrukcję bitwy pod Mławą, gdzie również są takie emocjonalne i wybuchy i zadymianie, ale tu huk był lepszy.
Dużo jest ciekawych rzeczy, naprawdę.
Bo to jest nie pierwsza moja, my tu mieszkamy 50 lat, tak? To my tutaj znamy.
Nie raz oglądaliśmy to, ale ciekawe, ciekawe.
Bardzo nam się podoba. Dzieci właśnie widziały żywego węża, więc są pod wielkim wrażeniem. My czekamy na atrakcje dla dzieci. Słyszałam, że będzie teatrzyk.
Wzorem poprzedniego roku najmłodsi także mieli dużo atrakcji dla siebie. Urząd Miasta przygotował gród dziecięcy, który wzbudził po raz kolejny ogromną furorę. Liczne konkursy, zabawy i fantastyczna atmosfera na pewno na długo zapadła w pamięci młodych turystów i mieszkańców Malborka.
Witam wszystkich serdecznie, Monika Ładeńska. W Grodzie Dziecięcym proponujemy dzieciom różne warsztaty. Warsztaty ceramiczne, czyli lepienie z gliny, warsztaty lalkarskie, podczas których dzieci mogą tworzyć swoje autorskie laleczki, warsztaty tworzenia biżuterii z makaronu, z koralików.
Oczywiście dużym powodzeniem i w tym roku cieszyła się piaskownica archeologiczna, dzięki czemu przez zabawę dzieci uczyły się także bogatej historii Malborka.
Jestem Litwinem, przyjechałem z Litwy, no jak oblężenie Malborka i bez Litwinów, no to musi być chociażby jeden. <laughs> Przyjechałem pokazać twórczość naszą litewską, regionalną. U mnie możecie znaleźć takie sprawy, wyroby z drzewa, na przykład jak krzesełko, proste takie, czy kufereczek na podróż, co można na co dzień używać, czy rogi do picia.
Zatem, szanowni Państwo, jeżeli chcielibyście popatrzeć, jak wyglądało życie rycerzy, można odwiedzić specjalnie przygotowany dla Państwa namiot rycerski ze specjalnym meblowaniem, z akcesoriami, które towarzyszyły również przy okazji pod maską węża o imieniu Kasia.
Ja jestem takim artystą trochę, no, szerokiego profila i też można znaleźć takie drobne żarty. Niektóre rzeczy są tradycyjne, takie jak drewniany dzbanek, których no takich nikt w ogóle nie robi, bo bardzo kłopotliwa sprawa to zrobić.
Zrobić sobie zdjęcia, a tak jak tutaj zapewniają, Państwo również spróbować wziąć do naszyjki. Dziękujemy bardzo, życzymy dużo osób oglądających, a my także, szanowni Państwo, oczywiście.
To jest z dwóch kawałków zrobiony, dno wstawione i bez kleju, bez niczego, a trzyma się. Ja kocham to robić tak, jak rodzili nasi przodkowie.
Kiedyś były smoki. Święty Jerzy, prawda, patron rycerstwa, polował na smoki. Smoki wyginęły, dlaczego wiadomo, ponieważ słuchałem dzieci, to nie będę mówił. No zostały węże.
Dlaczego akurat takie? Chodzi o to, żeby pokazać ludziom, że to jest wbrew pozorom miłe zwierzątko, żeby przełamać ten stereotyp, że wąż jest zimny, obślizły, niebezpieczny. Jak widać, jest to miłe zwierzę. I to jest chyba jedyna okazja dla takiego zwykłego szarego obywatela, żeby takiego węża dotknąć, przymierzyć na siebie, zrobić sobie z nim zdjęcie, no bo w zoo możemy popatrzeć tylko przez szybę na to, prawda?
Kasztelan zamku Wino w Łodzu, Franciszek Jagielski. No przede wszystkim mięsiwo. Ziemniaków nie znano, wiadomo, była kasza, mączne jakieś placki, no i przede wszystkim mięso, mięso, mięso. No.
Czyli rozumiem wszystko to, co szybko pozwoliło wrócić do sił.
Tak jest, zgadza się. No wiadomo, no warzywa przyszły dopiero później troszeczkę, więc czym chata bogata, czyli praktycznie dużo mięsa, dużo kaszy, no i wino, wino, bo wiadomo, woda była wtedy już też skażona i jak do wody było dolane jakiś troszeczkę alkoholu, wiadomo, że rycerstwo wtedy istniało.
Хоруми стохнеться, за нею Іванку, як барвінок б'ється. За нею Іванку, як барвінок б'ється. Гей! Табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай, табадай, дай. Хеп! Табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай, табадай, дай. Пішов у садочок, зазула колава, а ти ж мене харю, та й не шанувала. Я ти ж мене харю, та й не шанувала. Гей! Табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай, дай, дай, табадай, дай, табадай.
Wokół zamku i na jego murach walka stawała się coraz bardziej zacięta. Zarówno atakujący, jak i obrońcy twierdzili i wiedzieli, że nadchodzą decydujące chwile oblężenia. I gdy ostrzał artylerii się skończył, gdy pożar wzniecony na zamku został.
Tomasz Szajewski. Bardzo ważne jest, że to nie było tylko i wyłącznie jeden spektakl wieczorny, ale cały szereg tutaj towarzyszących imprez i że właśnie dyrekcja tutaj fajnie pomyślała, ułożyła to w pewien logiczny program taki. No i wszystko oczywiście dzieje się dookoła osi, którą jest zamek, przepiękny zamek, najwspanialszy zamek. Przez te 15 lat wytworzono pewną wartość, która już jest rozpoznawalna tutaj. Nie zawaham się powiedzieć w całej Europie, bo przecież przyjeżdżają do nas również rekonstruktorzy z Niemiec, z Ukrainy, z jakichś krajów flamandzkich. To raz. Dwa, no że w ogóle coś takiego się dzieje, bo w ogóle rekonstrukcji w muzeach do tej pory było bardzo mało. No i trzy, no, ten magiczny duch, prawda, tych rycerzy, których już tutaj dzisiaj nie ma, ale oni gdzieś tam nocą przemykają się tymi krużgankami, korytarzami. To jest coś rzeczywiście niepowtarzalnego. Żaden film i żadne widowisko tego nie zastąpi.
Arkadiusz Dzikowski, Bractwo Rycerzy Ziemi Sztumskiej. Oblężenie Malborka, tak jak w roku ubiegłym, było imprezą bardziej jak gdyby przybliżającą średniowiecze i atmosferę właśnie średniowiecznego miasta i samego oblężenia. Pięć inscenizacji, które do tej pory się odbyły, one ilustrowały jak gdyby przebieg oblężenia, czyli nie były to statyczne spektakle, ale dynamiczne walki w fosach zamkowych. Dzisiaj udało się <laughs> Armii Krzyżackiej odeprzeć wojska polskie, czyli spotkaliśmy się z historyczną prawdą. No ale oprócz tego oblężenie Malborka to w tej chwili jest jakby wielka impreza kulturalna. Mnóstwo pokazów życia średniowiecznego, obozy rycerskie, bardzo bogaty jarmark średniowieczny w tym roku i tam też życie typowo jarmarczne. Jest to impreza bardziej zbliżona do tych, na których zresztą wzorowaliśmy zarówno poprzednioroczną edycję, jak i tegoroczną. Przede wszystkim jesteśmy bliżej publiczności. Zarówno inscenizacje, jak i otwartość obozów rycerskich powoduje, że publiczność jakby uczestniczy w tym oblężeniu. Nie wyłącznie w roli widza siedzącego na ławeczce, ale może się jakby poczuć w samym ogniu walki, czy też bezpośrednio na jarmarku, otoczona artystami, rycerzami, no i różnymi ciekawymi ludźmi. Ja proponowałbym, jeżeli jak gdyby warunki pozwolą rzeczywiście na wykorzystanie wałów Plauena, Proponowałbym rozwijanie imprezy jakby w takim kierunku równoległym. To znaczy nie rezygnowanie z tego, co robimy teraz, przy jednoczesnym uruchomieniu trybun i wałów Plauena do elementów oblężenia, które mogłyby być elementami czysto komercyjnymi.
Rafał Mańkus, Muzeum Zamkowe w Malborku. Mieliśmy bardzo pozytywne sygnały po ubiegłorocznej formule, w związku z tym te atrakcje przygotowane w tym roku opierały się na tym, co wypróbowane, co dobre. Trochę nowości dołożyliśmy. Chcemy, żeby oblężenie Malborka było taką wielką, żywą lekcją historii, a pamiętajmy, że średniowiecze to nie tylko bitwy, to nie tylko pojedynki rycerskie, to nie tylko konie, to nie tylko walczący, ale to też rzemiosło, stąd nasz jarmark średniowieczny w tym roku mocno rozbudowany, ale też zabawa, śpiewy, liczne występy teatralne, koncerty.
I sigh, I weep, I faint, I die, I in deadly pain and endless misery. I sigh, I sigh, I weep, I faint, I die, in deadly pain, in deadly pain, endless misery.
Chorągiew w tamtych czasach była nie tylko piękną, estetyczną ozdobą, była przede wszystkim głównym elementem łączności dla walczących w polu oddziałów. To miejsce, w którym znajdowała się chorągiew, było centralnym punktem dowodzenia dla armii. Kiedy ta jedna armia traciła chorągiew, rycerze znajdujący się w kopii, czyli w całym dużym oddziale, całkowicie tracili orientację i nie wiedzieli, co tak naprawdę dalej robić, czy nastąpił już upadek, czy może jeszcze się walczy. Tracili orientację i często niestety przegrywali bądź dostawali się do niewoli.
Nie Chemusz zawróci. Zawróć. Nie rozchodzą za daleko, okej? Zatrzymaj. Zatrzymaj ich. Zatrzymaj ich. Tu z powrotem. Tak, Polaków, dawaj z powrotem ich tu.